Witam, tutaj Avalkiz, to jest Spintires i właśnie uprawniamy nurkowanie bez akwalungu tym oto ustrojstwem. Pewnie się zastanawiacie, co ja tutaj tym robię. Zaraz się wszystko wyjaśni. Ja tylko powiem, że miałem taki fajny plan dzisiaj na odcinek. Pojechać sobie po pojazd, bo pamiętam, że stał w jednym miejscu pojazd D coś tam. Także ten taki fajny, wielgachny, czteroosiowy prawie że czołg. I tym sobie po prostu jeździć już do końca i po prostu niszczyć wszystko i zaliczyć mapę śpiewająco. Ale niestety okazało się, że jakieś parę miesięcy temu wszedł jakiś update, srupdate i zamienili ten oto wspaniały pojazd, zamienili tam ten oto wspaniały pojazd na ten oto, kurczę, wynalazek. No i w ten sposób już mamy 4 takie na mapie przynajmniej i nie mamy żadnego czteroosiowego, także jest to dosyć smutne. Smutniejsze też może być to, że po pierwsze się teraz zakopałem, po drugie straciłem jakąś godzinę, bo tak, zaraz wam pokażę. Stałem tam tym naszym pojazdem trzyosiowym, tu był żurawik, także tu się załadowałem na właśnie tego gruchota, którym, no jednego z tych gruchotów, którym teraz się bujam przez te bajoro. I tak, pojechałem tutaj do warsztatu. W warsztacie załadowałem sobie cysternę, bo te samochody, które gdzieś tam są w lesie do wzięcia, to one są albo czasami bez paliwa, albo są zepsute zupełnie. Także pojechałem sobie do warsztatu, zmieniłem sobie na cysternę, pojechałem po paliwo. Plus jest taki, że odkryłem lepszą drogę po paliwo, że nie trzeba przez te bajora tu dołem przejeżdżać, tylko można po prostu sobie tędy dookoła, górą i jest elegancio. I wróciłem sobie z paliwem, jechałem tędy, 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 tędy i tutaj miał być pojazd D ileś tam, a znalazłem ten B130 i trochę się zirytowałem, poczytałem na Steamie, o co chodzi i okazało się, że był update, update, no i już go tam nie ma, w ogóle go nie ma nigdzie na mapie. No i co, stwierdziłem, że tym B130 chociaż sobie pojadę ukrywanie odkryć, ale się okazało, że po drodze była rzeka i się w tej rzece utopiłem zupełnie, także to był kolejny poziom irytacji. Cysterną musiałem wrócić tędy, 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 tędy do warsztatu. W warsztacie sobie zmieniłem na średnią przyczepę, znaczy nadwozie na drewno i średnią przyczepę na drewno, żeby sobie pojechać teraz po 4 punkty ładunku, bo wtedy miałem 2 punkty ładunku i teraz jeszcze tylko 2 punkty ładunku i będę miał 8 punktów ładunku i będę miał cały ładunek załadowany. Hej. No i pojechałem sobie po drewno i zaraz zobaczycie, co się stało. Możecie już się mniej więcej domyślać, co się mogło stać, jeżeli jadę tutaj teraz znowu w tę stronę tym oto pojazdem. Oczywiście to nie jest najlepszy na świecie pojazd do jazdy w takim terenie. Najbardziej są irytujące takie patyczki. Zobaczcie, tu jest taki badyl przede mną. To jest taki... Nawet bym tego drzewem nie nazwał, to jest po prostu patyk. I tych patyków się nie da po prostu sforsować. Żadnym pojazdem, nawet tym wielgachnym czołgiem. Bo już nie pierwszy raz się z tym spotykam. To jest tak mega irytujące, że auto to powinno po prostu wcisnąć w ziemię i potem przejechać, ale nie, ja to muszę przesunąć. Zobaczcie, widzicie?
Albo oponą, albo czym. Ja rozumiem, że jakieś drzewo pełnowymiarowe czy coś, to jeszcze da się zrozumieć, że się opona może po tym ślizgać czy coś, ale kurde, nie takie patyczki. No zobaczcie, nie mogę na to wjechać. O, teraz idealnie widać. O, przejechałem po tym, w końcu. Dziękuję, gro, dziękuję, że jesteś tak łaskawą grą. Kurde. I znowu wpadłem oczywiście w dziurę, teraz jak się przewrócę, to się chyba powieszę tutaj normalnie. Na tej desce, która tu wystaje dokładnie, na tych dwóch deskach, które tam wystają z tyłu. No i oczywiście znowu jakieś badyle tutaj mam pod kołami czy coś. Przednie koła w ogóle mało kiedy się kręcą z tego, co zauważyłem. Tu znowu jakiś badyl. Tym razem już jakiś grubszy, no i oczywiście wbił się gdzieś powiedzmy i niestety się zatrzymałem. Nagle zmienił kolor, też stwierdził, że zmieni sobie kolor. Też spoko. No i co? I znowu go pewnie gdzieś zaraz wkleszczę i będzie koniec trasy, no. No zobaczcie, on powinien się zakleszczyć gdzieś na dole i powinienem po nim przejechać po prostu, kurde, no ale w tej grze to tak nie działa. Tak samo te tu, o, te mi się jeszcze udało przesunąć, dobra. Tu jakiś też kawałek drzewka, potem jakoś mi się udało nawet przejechać. No dobra, jakoś to idzie, jakoś to jedzie właściwie, no. I w ogóle, jeszcze jadąc po tamten pojazd, odkryłem drugie miejsce, gdzie jest drewno, tylko to też jest tartak, ale tam nie ma ładowania takiego automatycznego, tak jak ostatnio, że po prostu przyjeżdżam po to drewno, pyk i załadowane. Tam też leżą sobie po prostu luzem wszędzie dookoła takie belki i te belki trzeba załadować żurawiem. Także to jest plan na ostatni kurs, bo to jest kurs drugi, czyli taki w sumie środkowy. No bo mówię, mamy w sumie 8 punktów ładunku do dostarczenia, także już mamy dostarczone 2, teraz będą 4 i potem jeszcze 2, tylko że 2 sobie już załadujemy ręcznie w drugim tartaku. No i teraz zobaczycie, co tutaj się stało. Ja sobie tutaj przyjechałem elegancko, uważając na zużycie paliwa i tak dalej, bo wiem, że podjazd pod tę górę to będzie straszne po prostu. No i wycofywałem z tą przyczepą i się przewróciłem. No i oczywiście nie da się ani przyczepić tej przyczepy, jakoś spróbować sczytować grę czy coś takiego, żeby mi się to jakoś zgliczowało i mi wyrzuciło do góry czy coś. Nie da się, bo nie da się podłączyć przyczepy przy wyłączonym silniku. Przecież to jest oczywiste, prawda? Kurde. Dobra, nie, ja po prostu muszę objechać to dookoła i go pociągnąć troszeczkę linką. Tylko jak teraz się tym wywrócę, to naprawdę mówię, że się powieszę na tych deskach, które tam z tyłu ten wstają. Jakbym miał mało drzew z gałęziami, to... Dobra, tutaj podjedziemy teraz tyłem. I powinienem go teraz móc wyciągnąć. Nie, uruchamianie silnika, no widzicie, jakie to jest głupie. Ja muszę dopiero kliknąć zaawansowany i zamiast przyspiesz zrobić ciągnij. I teraz go dopiero postawię, mam nadzieję, że na koła. Nie, miałem za mały kąt chyba troszeczkę. Tak jest, także spróbujemy jeszcze. Gdzie tu był wsteczny? Tu był wsteczny. Oczywiście znowu się trochę przykopałem. Dlaczego by nie? No, wyciągaj się, dobra.
Teraz w pierod. Dawaj, Sasza, w pierod! Pomóż tamtemu Jurijowi, czy jak mu tam. Że się znowu jakiś kamyczek mi po prostu zupełnie powstrzymał mnie przed dalszą jazdą do przodu. Ten samochód jest tak irytujący naprawdę, bo ja po prostu jestem zirytowany, że godzinę musiałem jeździć po mapie, bo się okazało, że był jakiś update i auto sobie zmienili. Później się okazało, że utopiłem jedno auto, ale to kij z tym, bo to już mam trzy takie jeszcze. Później się okazało, że się przewróciłem tutaj jeszcze w ogóle i to też sobie nagrałem, ale potem zacząłem przeklinać bardzo brzydko, więc musiałem to wyrzucić <laughs> i tak dalej. Dobra, teraz mi się, mam nadzieję, uda to już postawić na te koła, kurde. Dobra. Ciągnij. Nie, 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 tak, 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 tak. Tak. Tak, moment, ja muszę... Próbuję do przodu jeszcze trochę podjechać. No weź go postaw, żeż, kurde. Jak trudne to może być. Czy ja mam może koła skręcone w złą stronę, może to też jest jakiś powód. Dobra, może spróbujemy teraz, co? Bo silnik zgasł. Dobra, spróbujemy teraz go wyciągnąć. I ciach, ciach. No i on skręcił koła w lewo! Dlaczego ta cholera skręciła? Sterowanie lewo. Steruj lewo. Nie, to jest... O, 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 o! Takie jaja, dobra. Dobra. Ciągnij. Ciągnij, wiem, że dasz radę. Nie dasz rady, ty ciamdziaku, kurde. Dobra, jeszcze ostatnia próba. Ostatnia próba z tej strony, jak tak po prostu się rozpędzę i spróbuję grzmotnąć ten... Co się z tym stało? O, pieniek! Dzień dobry. Ale to może być patent, żeby tutaj się zaklinować o ten dyszel z przyczepy. Zupełnie celowo. Nie, po prostu po nim przejechałem, okej. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Je, czemu ty jedziesz? Nie, nie jedź. Do przodu, w pierod, dawaj. Kurde. Do przodu. O, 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 jest, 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 jest! W końcu! Dobra. Mam dość tego samochodu. Wracam do mojego kochanego C ileś tam. Ach, dobra, odpalamy ten, kurde, złom. Na szczęście go nie uszkodziłem tutaj nurkując. I zużyję naprawdę bardzo cenne litry w tym momencie tutaj zawracając i... No, jeszcze uszkodzenia, świetnie. Zawracając, podczepiając tę pieprzoną przyczepkę i tak dalej. Mam nadzieję, że się uda w ogóle podczepić jako należy. Chyba że gra na przykład zrobi mi psikusa. Uwaga. Ło! Co to było? Co to miało być?
Mniej więcej to chciałem powiedzieć, że gra i zrobi mi psikusa i na przykład przyczepa zostanie na boku, a mnie przewróci na bok. Ale tego to ja się nie spodziewałem. No, to uszkodzenia są, no, awaria silnika. No, a tutaj punktów naprawy nie mam. Także ja pierdzielę, muszę znowu... <laughs> No nie, nie, nie. Nie, ja muszę stąd jechać tym znowu, a tu jest ta cysterna pod nim. Jak ja zaś wrócę z tym drewnem, to nie będę to mógł zatankować, bo tu nie będzie żadnego samochodu. Pod naczepą. A kolejny mam dopiero tu sprawny. O, ja pierdzielę. Ta gra mnie po prostu przeraża czasami, naprawdę. No to kij, to jedziemy tym do warsztatu. Tu powinno nam pójść w miarę żwawo, bo jesteśmy na asfalcie i tak dalej. O, straszne. No jedź do przodu. Jestem skazany na te kurde ziły. Świetnie. No przynajmniej sobie wziąłem jakąś roślinkę ze sobą na drogę, bo widać, że tam siedzi w kabinie, bo to chyba ja jestem już roślinką z tego wszystkiego, za dużo jazdy po lesie. Nie wiem. Dobra, kurde, to powinno mi w miarę żwawo pójść, jest puste auto, ładna droga stosunkowo i tak dalej, więc tu powinniśmy raz, dwa tam pojechać. Kuźwa, ale tak to zrąbać! Dlaczego ta przyczepa w ogóle tak zareagowała dziwnie? Ja pierdzielę. <laughs> Wywaliło mnie w kosmos. Ajajaj. Dobra, może tu coś po drodze jeszcze, nie wiem, jakieś ukrywanie czy coś załatwimy. Tutaj coś jest po drodze, może tam mi się uda coś, chociaż nie wiem, odkryć, albo tutaj na przykład się okaże, że jednak dodali ten fajny pojazd gdzieś po drodze i on tu gdzieś stoi, czeka na mnie i zamerda radośnie ogonkiem czy coś. Kurde. Za 200 metrów będziemy mogli odkryć ukrywanie i tam się okaże. Tutaj w ogóle po lewej jest jakaś droga też całkiem ciekawie wyglądająca. Ciekawe, gdzie ją się da w ogóle dojechać. Gdzie ją się da dojechać, da. Dokładnie. O dystans 100 metrów. Czy tu było coś po lewej stronie jeszcze? Nie, ale nie wiem, czy tutaj już by nie wypadało skręcić. Trudno powiedzieć. Może mi się uda jakoś właśnie ominąć ten warsztat i pojechać bezpośrednio do tego. Jakoś tędy. To może być ciekawe. Dobrze. W takim razie jedziemy tędy.
Prawdopodobnie jadąc tym asfaltem bez kombinowania byłbym tam 6 razy szybciej, no w celu, ale... U celu, przepraszam. Ale zawsze jest szansa, że tędy będzie lepiej. Gdzie jest to ukrywanie całe? Gdzie jest to tornado? Tam jest, widzę w krzakach gdzieś. Mam nadzieję, że tędy będzie się dało tam dojechać. O, ja już widzę, że tutaj za bardzo mi się nie uda przejechać. Którędy ja bym musiał jechać? Co to w ogóle za droga jest? Ona gdzieś tutaj idzie, w tę stronę, to też nie o to mi chodzi. Do tego ukrywania pewnie dałoby się jeszcze łatwiej jakoś dojechać. Wiecie co, chyba bezpieczniej będzie jednak to olać. Ja wiem, gdzie mam cel, gdzie mam drewno, także powinniśmy dać radę bez takiego cudowania. Mam nadzieję, że tylko teraz mi paliwa wystarczy po tym cudowaniu tutaj. Wiecie, no naprawdę mówiłem, że mogę tu nie zjeżdżać. Myślałem, że będzie cały czas taka ładna droga, równa w miarę, ale niestety nie wszędzie jest tak ładnie jak tutaj. To jest tylko taka zachęta, że o fajnie, zobacz jaka fajna droga, zjedź z tego asfaltu, będzie fajnie. A potem taki siusiak. No. Jak do tego ukrywania da? A tędy da się... A tędy da się dojechać, ja tam gdzieś się ładuję, dobra, to jak to jest tak fajnie, to tędy pojedziemy. Sobie coś odkryjemy. Wiem, że jeszcze jest coś związanego z kibelkami. Tu jest na mapie pełno kibelków. Koło tego tartaku, gdzie się przed chwilą fajnie wywaliłem, jest jeden. Koło, po drodze do paliwa był jeden, koło tego domku. I jeszcze no jeszcze gdzieś są po drodze. I tam, gdzie znalazłem tego grata, myślałem, że tam będzie ten fajny pojazd czterosiowy, to tam też był jeden kibelek. Był chyba jakiś achievement, nie wiem, czy za rozwalenie tych kibelków, czy coś takiego. Już nawet nie wiem. Dobra, podjedź bliżej, aby odsłonić ukryty teren. Bum! I co odkryłem? W sumie to nic nie odkryłem. O, tu jest, co tu jest? Co tu stoi? A469, to jest ten jeepek chyba. Ten taki łazik. O. Dobra, a da się tędy jakoś zjechać na dół? Dosyć fajnie. Tu jest jeszcze jedno ukrywanie po drodze, ja sobie tu zaznaczę. Spróbujemy, kurde, raz kozie śmierć, co, no i patyczek, no widzicie? Są drzewka dwa i nie mogę po prostu po nich przejechać. Oczywiście, no jasne, że nie mogę, no zobaczcie. To jest normalnie taka przeszkoda terenowa, że o, dajesz, dajesz, dajesz! Dajesz, dasz radę, wiem o tym. Wierzę w ciebie. Jedno koło przeszło. Czy drugie też przejdzie? No, no, dawaj. Ja rozumiem, że jakbym miał koło skręcone w ten sposób, to mogę tu nie wjechać. Muszę po prostu objechać tak jakby dookoła tę belkę. No jedź, żeż kuźwa do przodu. Tam nie ma drogi. Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? Ja nawet nie popatrzyłem, czy jest droga, a już tam chcę jechać. Tam nie ma drogi przecież. Do tyłu. Czemu ja tę kamerę? Nie, nie chcę tej kamery. Muchomorki, jakie widziałem po drodze. Dobra, znowu muszę przejechać przez te belki.
Dobra, nie, pieprzę to. Ja mam to cały czas tę kamerę. Dobra, pieprzę to, wyciągarka. Proszę bardzo. Tak jest. I do tyłu. No i tak to właśnie wygląda, proszę bardzo. Odczepiamy i jedziemy do przodu. Myślę, że można tutaj jakoś tędy może w lewo zaraz pojedziemy. Może tu będzie lepiej. Da się tamtędy przejechać? Jakąś przecinkę jakby widzę. Uwaga, zaraz tylko sobie zerknę. Widzę drzewa i widzę dno w sumie tego. A spróbujemy. Hurra! O, świetnie. Hurra! Tylko tak bez szaleństw, bo jak się okaże, że się jednak nie da, to będzie trochę, trochę słabo. Ło, ło, ło! Hamulce takie słabe. Czy ja tu wyjadę do tyłu? <laughs> Dobry żarcik. Naprawdę. Spróbujemy się jakoś na bok troszeczkę tak trycnąć. Wyciągarką. No, jeszcze trochę. O, jeszcze troszeczkę. Dobra, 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 do przodu. Do przodu. Tu jakieś w ogóle drzewa są jakieś małe przede mną, nawet ich nie zauważyłem. Dobra, damy radę, damy radę, przejeżdżaj. Kurde, jak mi się paliwo skończy, to się naprawdę powieszę chyba na tym drzewie gdzieś tutaj obok. Do przodu. Ten geniusz w ogóle ręczny włącza, jak jestem na trybie zaawansowanym. Czy wy to widzieliście? Nie, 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 nie mówcie mi, że ja tędy nie przejadę przez te kuźwa drzewka. Wyjdź z tego auta, weź siekierę i to zetnij. Co za problem. O, jak puściłem wyciągarkę, to jakoś to poszło. Dobra, ja się zaczepiłem się jeszcze paką o te drzewko tutaj obok. Do przodu! Pieron! Dawaj! Dobra, teraz do przodu. Znowu się o coś zaczepiłem, a muszę się znowu podciągnąć gdzieś tam w lewo. No ciągnij, dasz radę! No i już rezerwa, nie! Kuźwa, jak ja tu nie dojadę! Po co ja zjeżdżałem z tego asfaltu? Po co? Proszę mnie stąd wyciągnąć, kuźwa, dlaczego to jest takie trudne? Kuźwa, ale jeszcze ten ręczny sobie włącz, to na pewno pomoże. Do tyłu i do przodu, w lewo i ciągnij. Kurde, no jak się zaczepiłem. Gdzie jest w ogóle to małe drzewko? Już chyba je skosiłem, nie? A jakbym się spróbował... Jakbym spróbował sobie dupę jakoś pociągnąć, co? W lewo. Tam na przykład.
Daje to coś? Jeszcze dalej. Teraz przód z kolei. Bez tym razem używania w ogóle. No to teraz sobie zaś dupę nasuwam w złą stronę. Ja pierniczę. Tak się spróbujemy pociągnąć i przy okazji do przodu też trochę. A teraz tak się spróbujemy pociągnąć. O! Dalej jestem za tym pieprzonym drzewem. Uda mi się? Uda mi się wymsknąć stąd? Jak mi to auto zaraz się nie złamie w pół, to będzie też dobrze. Tylko słyszę te narzekanie, kurde. Ja wolę tego paliwa nie zużywać. Kurde, no tak się zaczepić, zobaczcie, jakie to jest irytujące. Już tu przejechałem, ale jednak nie przejechałem, bo się okazało, że się zaczepiłem. Tam dalej już w ogóle powinienem sobie dać radę, tylko tam będzie dosyć stromo później, ale to już sobie poradzimy z tym. O. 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 Do przodu. Czemu nie chcesz jechać do przodu? No nie, no naprawdę, bez komentarza, wiecie. To jest... Czemu ty do cholery ciężkiej nie jedziesz? O, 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 o! O, czy nie o? O, zdecydowanie, tylko teraz mamy zaraz drugie drzewo przed sobą. I teraz trzeba ostro w prawo znowu uciec. Zobaczcie, że on sobie ręczny zaciąga, kuźwa, jak chce się wyciągnąć wyciągarką. To jest naprawdę geniusz tysiąclecia. A teraz do przodu. Ręczny proszę puścić. Pani puści ręczny, ręczny. I co? I ani drgnie. Chyba kotwicę normalnie zarzucił. Gdzie ja jeszcze jestem? To drzewo pieprzone cały czas, tak? Przecież ja już fizycznie go nawet nie dotykam. Przemieszczam się do przodu, czy po prostu to drzewo jakoś tak przeginam dziwnie? Nie, ono się po prostu buja z wiatrem. Co jest do cholery, że ja się nie mogę... A spróbujemy się za dupę zaczepić. To co teraz będzie? O! Coś strzeliło, jakieś drzewko. Jest, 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 dobra. I teraz co? Znowu tędy i znowu zaraz będzie ciemno. Kuźwa ten... O, jak po prostu pojadę. Ja nie chcę tego paliwa zużywać za dużo, wiecie o co chodzi. Otóż... O, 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 jest! Metr do przodu przejechałem, wspaniale, w ciągu 5 minut.
Dobra. Przejechałem przez kolejne trzy drzewa. Teraz w lewo. Trzeba się wyciągnąć troszeczkę. Tylko znowu się zaczepię pewnie o to drzewo. To nie, to spróbujemy inaczej. Spróbujemy dupę sobie narzucić w drugą stronę. Zaraz tu nie będę nic widział, bo będzie tak ciemno. Dupę spróbujemy sobie narzucić tutaj. O! O, to jakieś kamyki jeszcze są. Świetnie pod kołami, to naprawdę mi pomoże. Dobra, tutaj za bardzo nie idzie, to spróbujemy jednak znowu przód troszeczkę na przykład do przodu podciągnąć. Może mi się uda jakoś prześlizgnąć się koło tego drzewa. Tylko ręczny, pani puści ręczny. No spróbuję troszeczkę do tyłu sobie podjechać. Nie. Do tyłu to tu możemy zapomnieć, żeby w ogóle się przejechać do tyłu. Czemu ja wrzucam ręczny przy przełączaniu się do zaawansowanego trybu? Jak żeby to zrobić? Może troszeczkę do tyłu i w lewo. Pani puści ręczny, dziękuję. I teraz troszeczkę do tyłu tymi kołami. Tylko koła teraz tak i do tyłu i jednocześnie wyciągarka. O, coś się stało. I teraz muszę idealnie do przodu kawałek podjechać. Oj, zeskoczyłem. Ja pierniczę. To będzie naprawdę trwało znacznie dłużej, niż bym sobie tego życzył. No, zrobimy takie wcześniej, czyli wsteczny w tę stronę. Nie. Aha, bo ja do tyłu, do przodu cały czas chciałem jechać, dobra. Przepraszam. Ta wyciągarka też tu jest tak stosunkowo słaba jakaś. Dobra. Spokojnie, teraz tak. Wyciągarka teraz tu. I do przodu. Pani puści ręczny. O, o, o. Jestem znowu zupełnie w tej samej pozycji znowu. Nie, dobra. Ja się stąd uwolnię poza odcinkiem i w następnym odcinku już mam nadzieję, że dotrę tym pojazdem do warsztatu, albo przynajmniej będę zaraz za tymi dwoma drzewami, które są przede mną. Także to by było w tym odcinku na tyle. Dziękuję za oglądanie i na razie. Kurde bele. <laughs> Tak się ładować.